Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Apex Legends na moim kanale. Dzisiaj gramy Bangalore, ze mną jest dzisiaj również Octane oraz Pathfinder. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba i mam też nadzieję, że uda nam się tutaj wygrać. Jeżeli wam się oczywiście materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, jakąś subskrypcję, możecie napisać komentarz, ile fragów uda nam się ustrzelić, a ja wam przypnę serducho. Dobra, lądujemy w ten domek i co my tutaj znajdziemy? Jest jakiś Mozambik. O, Mozambik to jest taka, ludzie, padaka, nie? Ale jest R99. R99 możemy już wykorzystać tutaj do fragowania. Będzie gość na pewno tutaj na blisko. O, jeszcze nie ma. Więc byliśmy pierwsi. Hemlock. Hemlock. Za Mozambika. Podmienimy, tutaj damy sobie seryjkę. Trzeba wyłączyć. I dobra, jest gość. Jest pierwszy przeciwnik. Patrzcie, gość ma Kewik. W sumie ja też mam Kewik jedynkę, więc nie ma co krzyczeć. Bierzemy od razu, ładujemy w siebie tą osłonkę, jak mi gość zbił. Ciekawe, czy ktoś będzie też na tyle bystry, żeby to odnowić? Czy się będzie od razu wystawiał? Tutaj powinien być zaraz. Chyba się nie odnowił. Ale ja mam dwa amunicji. Więc takim ammo to ja kariery też nie zrobię. Dobra, leżą, ale z fartem teraz ludzie. Patrzcie na mój stan życia. Podnosimy z nich wszystko, co jest możliwe. Apteczki jakieś mieli? Nie mieli, ale ja mam swoją. Już gramy w dwójkę, bo jeden gość wyszedł z naszego teamku. Ale dobra, miejmy nadzieję, że to nam nie przeszkodzi tutaj w zwycięstwie. Kolba snajperska, no to niezły lód. Jest taka ryzykowna miejscówka, gdzie teraz jesteśmy, ale udało się wygrać ją. Nope. Nie mam żadnych medyków. To mu nawet nie rzucę. Też gość widzę, że szuka. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Zbieramy tutaj
Syringe here.
lutens.
Best in a tight spot.
Już ktoś dojeżdża. Ale mis. 50?
Firing.
Ej, biłem na głowę i 50 tylko? No, teraz 105. Ekstra klasa, już gdzieś leży jeden.
Confirm kill.
Od razu dobiłem.
Popping smoke.
Żeby nie było ludzie kwasu, nie? Bierzemy jakieś ułamkowe z niego. Ale celowania goś żadnego nie miał. Tu są goście. Gdzieś słyszę, ale nie widzę i nie wiem, czy to mój biega gość, czy mamy tutaj przeciwnika na blisko. Dobra, trudno wyczuć. Lecimy na te domki naprzeciwka. Jest jakiś granacik, jest jakiś medykament, to bierzemy. Rygiel sobie wezmę. Już połowę składów nie ma, widzicie? Jak się szybko wybili.
O! Where? Mark. Tu jest fejzik.
Let down range.
Dostała za 20. Ło! Ale zderzenie tutaj miałem teraz z nią.
KIA.
Udało się to wyciągnąć, ale... No było ludzie, ciepło. To bierzemy, Peacekeepera podmieniamy. Małe bandażyki, no były tutaj w tych gościach. W tym akurat nie, ale w tej lifeline były małe, małe bandaże. O, tutaj mamy, dobra, więc sobie użyjemy.
Taking a med kit. 1 sec.
Trzy fragi, jeden teamek wyczyszczony. Mało trochę. Ten peacekeeperek, to mnie nie... Te złote dźwignie to mnie nie interesują, co ten gość miał. Więc ta złota skrzynka mi się nie przyda. O, jest duża apteczka. Dużą apteczkę wezmę sobie za te granaty, te palące.
1 minute. Rings nearby.
Mi nie są potrzebne. Jakoś takich za bardzo nie używam. Wiem, że one są mocne, można fajnie wejścia blokować. Ale nie chcę. Tego czoku do pompy też nie chcę, bo lepiej mi się Peacekeeperem strzela bez tego dodatku. O, amunicja.
Rings next door. 45.
Chętnie, chętnie przyjmę. Co ja mam 150, to też nie jest tak mało. A na Peacekeeperze 60. Więc jest git w miarę. Przydałby mi się jakiś automacik, przydałby mi się lepszy Kevlar. I w sumie moglibyśmy pograć wtedy plecak może jakiś mocniejszy. Dobra, biorę tego Feniksa. Feniks będzie tutaj akurat potrzebny nam. Peacekeeper, czego ja wyrzuciłem złoty celownik? W sumie to też może być. Ale jestem zamotany dzisiaj bez kitu. Tyle błędów popełniam, gdzieś mi w dzień tak dobrze tutaj szło w tym Apexie, a teraz jakiś czuję spadek formy na wieczór. Dzisiaj w ogóle na Octane chyba 60 fragów walnąłem na live'ie, więc ogólnie przez całego live'a, nie? Chodziło po 10 fragów na mecz, a teraz 3 fragi to tak w sumie z problemami to dużymi. Dobra, tego nie chcę, tam się nie wychodzi. Próbujemy uderzyć w kierunku tego bunkru może. Tam coś będzie ciekawszego. Tam leci zrzut. I to jest zrzut mapowy? Nie, to jest zrzut lifeliny. Więc za bunkrem są przeciwnicy. Do bunkru to ja wchodzić nie chcę chyba, jeżeli gramy w dwójkę. Nic dla mnie tutaj nie ma. Zejdę na dół jeszcze. Tutaj psztryk.
Care package incoming. Let's get to the LZ.
To jest, to jest, to jest, to jest. Tam na dole jeszcze mamy domeczek. Dobra, stabilizator lufy. To jest do snajpery dodatek. Zresztą bunkier jest zamknięty teoretycznie, nie? To z drugiej strony muszą być goście.
Tutaj nikogo nie ma, ale jest Spitfire, dobra, więc pyk, pyk. Amunicja, amunicja potrzebuje większej ilości. Co bym mógł wyrzucić? Nie mam rzeczy do wyrzucenia, musimy grać tak, jak jesteśmy aktualnie ustawieni, ale przydałoby się więcej. Na Spitfire'ze ludzie tam to ucieka w sekundę, nie? Ten bunkier dookoła sobie obiegniemy, bo nie ma co się tutaj pakować centralnie na niego.
Let's go this way.
Pobiegniemy sobie na tą tamę. Na ten most duży. Shield niebieski, właśnie, shieldzik niebieski, tego też nie miałem. A to jest bardzo ważna rzecz aktualnie. Dobra, stabilizator lufy mam. Kolby jakieś mam. Celownik mamy, więc ogień. Ogień, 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 ile fabryka dała. Pyk. Pyk, tutaj czysto. Tutaj też. Słychać jakieś granaty, słychać cały czas jakieś wybuchy. Jakieś dymesy na prawo od nas, więc tą arenę trzeba będzie sprawdzić. Tego nie chcę. Lecimy na arenę. Dobra. Tutaj też czysto. Lecimy tutaj czyścić. Come on, come on, come on, Octane. Nie wiem, czego ten Octane biega wolniej ode mnie, no. Ktoś ma Octane'a, no Octane'em to się tak szybko wszystko robi, że to jest ludzie automat prawie, że. A tutaj ten Octane'ik jakiś taki spokojny, jakiś taki delikatny w tej gierce, no masakra.
Good work. We're inside the next ring.
Zostało 7 oddziałów jeszcze w gierce. Już w sumie zaraz 6 będzie, bo się wyczyszczą. Strzały słychać. Trzeba tam dojechać, nie? I to montować. Pyk, dobra.
Come on in. Old Pickens is waiting.
Jeden leży.
Getting let down range.
On się tego nie spodziewał, skąd dostał, na 100%. Tam jest ten kolejny teamek. Są obijani, są obijani, nie wiedzą skąd. Medyczka też mocno obita, dostanie z ulti jeszcze. Będzie podnosić? Nie wiem, czy jej się to opłaca. Jeden nejdzik wchodzi, drugi nejdzik wchodzi. Dobra.
It's down.
Więc mamy dwa fragi zmontowane. I został nam jeszcze jeden koleś, więc dwa teamy przycięliśmy. To jest właśnie, ludzie, kanapka. Jeżeli taką kanapkę dostaniecie, to wiedzcie zawsze, że jesteście na tej przegranej pozycji, nie? Co naprawdę ciężko wyciągnąć. Czy ten gość miał jakiś plecak lepszy? Kolba, powiększony magazynek. Apteczkę mogę zawinąć, baterię już nie mogę zawinąć. Dobra, 133 ammo. Średnio, średnio z tą amunicją. Boję się na daleko przeciągnąć.
Dobra, fikoł kogoś wykręcił, tam na daleko ktoś jeszcze był.
Unit KO. Popping the chimney.
Więc trzeba uważać.
Tight. I got your back.
A czego ten gość się tak szybko złożył tutaj? Zostawiłem mu tam armora z przodu. Nie wiem, dobra. Ciężka amunicja, troszkę bierzemy. Za TT sobie zmienia. Tam ktoś pobiegł chyba, tak mi się wydawało przynajmniej, ale nie jestem pewny, tam też ktoś na górze jest, jakiś oktejnik. Nie wiem, czy tam respa nie ma na górze, nie? I jak się respik odpali, to będzie wiadomo. Pyk. No ty wariacie. Ej, czego nie dostaję?
Reloading. Down to target.
Prosto go na łeb waliłem. Ta, jest respik od tego Octane'a. Trzeba go dojechać, dobra, drugi powalony. I ten od respa jeszcze został. Co ty miałeś, Octane? To miałeś, to miałeś. Plecak miał lepszy, o właśnie. Jak ty mi dałeś plecak, to mi dasz też amunicji więcej. Gdzie jest ten ostatni koleś? Na plecach moich. Pejzik leci. Dobra, asysta, asysta, no. Miałbym 9 fragów. Tam kolejny teamek nas podjeżdża.
Reloading.
Zostało 4 oddziały jeszcze. Back, go back, go, go back, bro. Masz gościu tego Octane'a, cofnij się. Nie możemy się strzelać od razu z drugim teamem, nie? Jeżeli dopiero skończyliśmy tego fighta, no trzeba troszkę ogarnąć, chociaż
Good effect on target.
dostał za 40, to jest mało, to są zerowe obrażenia. Ale my się stąd, ludzie, musimy ewakuować. Wow! Tu jest dwóch gości z przodu.
Using them, giving him the chimney.
Chodzą granaty. Go back, go back. Uciekamy, ludzie, uciekamy. Tutaj mamy dwa teamki na sobie. Więc kolego, jak teraz nie uciekniesz stamtąd, to jest po nas. Jak tam tym Octane'em gość beka nie robi, no.
Give my shield a recharge.
Ładujemy w siebie ten od razu kewik. No dwa teamy to się nie ma co pakować. Jesteśmy jeszcze w dwójkę, więc jest bardzo ryzykowne. Mała apteczka.
One sec.
Idziemy na górę, tutaj amunicja jest kolejna. O, jak ja lubię mieć dużo amunicji. Coś pięknego.
Putting light down range.
O, tam mamy teraz tego, patrzcie, Pathfindera. Rzuca te granaty, wariat. Oni chcą dojeżdżać, to już leci ulti. Go back, go back, ultimate. Poleciało ulti. Więc będzie tam dojazd, no 4 teamy. Spokojnie, spokojnie, bo oni tam też dobrze grają. To jest dobre zagranie. Jeden bez kewa prawie, że? Jest coś na blisko. Mark!
Ten też ładnie się zasłania.
Give me a sec. Recharging shield.
No dwóch obitych mocno, ale no mają dobre zasłony. Pyk, smoke.
Grenade.
Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Na spokojnie. Nie wiem, czy tutaj na górę chcemy iść akurat. Ale dobra, próbujmy. Bo to jest miejscówka, gdzie oni też mogą chcieć iść. Za ten samochód. Nate, please. Jedzie ziomek jego. Ziomek jego bity też mocno.
Double timing it.
Dobra, ładujemy w siebie shielda.
My shield to recharge.
Patrzcie, ile mamy obrażeń. To będzie milion obrażeń, ale nie ma fragów. Dobra. No kolejny by się nie przewrócił. Jeden leży w końcu. Dobijamy. Już mamy tą przewagę troszkę. 100 ammo tylko. Patrzcie, mówiłem, że ta amunicja nam się przyda. Wyczułem gierkę. Jest Bloodhound od dołu.
Off the mic. I'm spotted.
Poleciały strzały od niego. Ładuję w siebie medyczkę. Back, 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 back.
Give my shields a recharge.
You don't have Kevlar. Dobrze gra ten Bloodhound, dobrze gra. Idzie do niego właśnie ten robocik.
Already on my mark. Firing 4 back.
Bloodhounda zmontowałem, ale po co ja go dobijam?
Kill confirmed. Take patching up.
Feniksa muszę użyć. Jest szansa, ludzie, wygrania tego jeszcze. Wait, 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 wait.
1 minute. Rings nearby.
Feniksik. Gość tam się wyłożył. Heavy ammo ten miał. Kask biorę z niego. Więc jest 1 na 1 teraz. Z tym gościem.
45. Ring ain't far.
Z tego teamu przynajmniej, nie? Jeszcze ziomki są. Zostało 3 oddziały. Ja mam solówkę, ten gość solówkę. Jest jakiś teamek, który może być cały.
Ring's close. Easy 30.
Nie mogę wyjść. Mam ciężką pozycję na podejście. Spróbuję, spróbuję. Ten Pathfinder został, ale
Hey, got our squad mate's banner. Got 10. Ring's close.
Do strefy, do przodu muszę biec. Ten jest daleko, resp. Będzie ciężko. Ale próbujemy. Co mieliśmy zmontować, to się udało zmontować.
Package being delivered.
Jest respik, czekajcie. Tutaj nade mną. Ten Pathfinder zrespił ich. Jest tutaj. Jak wszystko trafia. Wszyściutko trafił. Mi nic nie siadło, byłem gorszy aimowo teraz od niego. Nie siadło mi całkowicie. Więc gierka, ludzie, na minus. Nie jestem zadowolony z tego wyniku. Graliśmy go w sumie w dwójkę ten mecz. 2137 damage'u. No ale stało się jak stało. Mam nadzieję, że wam się mecz podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. No i dzięki za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć wam!